Witajcie, dzisiaj zrobimy unboxing filtra TETRA filter jet 400 do akwarium 120 litrów od 50, ja mam 72, więc idealnie się mieści. Moc 400 litrów na godzinę przepływu. No i przejdę już do otwierania. Jeżeli chodzi o to, to już go otwierałem, musiałem sprawdzić, czy wszystko jest. I powiem wam, że wszystko było bardzo ładnie zapakowane. Do tej pory ani razu nie spotkałem się z takim opakowaniem. Zawsze każdy filtr miał po prostu w kartoniku filtr i nic więcej. A tutaj mamy, zobaczcie, ile elementów. Tutaj jest główny, tutaj się wkłada gąbkę. Tak. No i tutaj jeszcze takie rzeczy. No i instrukcja. Nigdy wcześniej nie miałem instrukcji do filtra. Trochę tego jest. Więc tak, ja pudełko odkładam. I widzimy się już za chwilę przy składaniu. Jak widzicie, filtr już jest gotowy, złożony. Nie ukrywam, że trochę mi to zajęło, ale jest ładny. I teraz przejdźmy do akwarium i będziemy go wkładać. Jesteśmy już przy akwarium i na początku muszę odkręcić trochę belkę i ją trochę do przodu dać. Czekajcie. Teraz go włożymy. Pyk, zaraz to zasilę. Powiem wam, że pierwszy raz mam filtr gąbkowy. Nigdy nie miałem takiego. O, zobaczcie, można go normalnie regulować. Czekajcie. I pierwsze podłączenie. Zobaczcie tą taflę wody. Dawno takiej nie widziałem. Naprawdę.
Filtr początkowo jest trochę głośny, ale uwierzcie mi, że nie będzie. Także to było na tyle w tym odcinku. Jestem zadowolony i do zobaczenia w następnym. Cześć.